Take care of yourself. Take care of yourself.
Witam kochani, chcę Wam opowiedzieć o tym, jak ostatnio udało mi się zrobić całkiem fajne mehndi, czyli taki tatuaż za pomocą henny. Mimo że na przykład nie jestem bardzo dobra w tym i jakby używanie rożka jest dla mnie bardzo skomplikowaną czynnością. I nagrywam to dla tych z Was, którzy zawsze mi mówią, że nie mają talentu, że nie wiedzą, jak się za to zabrać. Więc z internetu znalazłam dla nas taką bardzo prostą metodę przy użyciu taśmy klejącej. Tutaj widzicie, ja używam takiej czarnej taśmy izolacyjnej do kabli, chociaż oczywiście ona nie jest przeznaczeniem na ciało. Na pewno dużo lepiej sprawdziłby się porządny plaster, niestety ja takiego nie miałam i też w tej chwili nie mogę sobie takiego jakby zakupić. Ale jeśli chodzi o tą taśmę, to bardzo fajnie mi się do skóry trzymała, też nie ma tutaj jakiegoś wielkiego niebezpieczeństwa, dlatego że na skórze za długo nie musiała siedzieć, więc też mi jakiejś wielkiej krzywdy nie zrobiła. Taśmę nalepiamy po to, żeby uzyskać po prostu proste linie. Jeśli chodzi o resztę, um, resztę potrzebnych rzeczy, które będą nam potrzebne do tego projektu, no to oczywiście potrzebujemy henny. Jak przygotować hennę do mehndi znajdziecie w moim poprzednim filmie, zrzucie ze story. Oprócz tego mam tutaj trochę takich patyczków do uszu, w razie jakby były jakieś babole, kilka różnych pędzelków, widelec, szklankę wody, trochę jakichś chusteczek albo papierowego ręcznika, żeby sobie obetrzeć pędzelek czy pozbyć się za dużej ilości wody. No i teraz pokażę Wam, jak to zrobić. Będę przy okazji trochę gadać i to, co mi do głowy przyjdzie. Więc nalepiamy taką taśmę na rękę. Tutaj zaczynam od łokcia, bo chciałam sobie zrobić taki rękawek, czyli taki dość duży wzór. No i tutaj sobie nalepiam po prostu w, w takie linie, zupełnie proste linie. Tu chodziło mi o taki klimat bardziej tribalowy. Później pomyślałam sobie, że chciałabym tutaj uzyskać różnego rodzaju, rodzaju trójkąty, to można sobie nalepiać jak Wam się podoba. Jeśli nie macie weny, to po prostu zasugerujcie się tym wzorem, który ja zrobiłam. Jeśli macie swój pomysł, to po prostu użyjcie innego wzoru. Tutaj nakładam grubo hennę pomiędzy taśmę, a potem zdejmuję ją patyczkiem w takie nieregularne linie i wzory, co mi tam do głowy przyszło. Tutaj zrobiłam sobie po prostu taką zwyczajną kratkę.
Dość grubo tą hennę trzeba nałożyć, ale nie musi, nie musi być dokładnie. I nawet te nieregularności potem wyglądają bardzo fajnie na skórze. Następny pasek też nakładam grubym pędzlem hennę. Jakby od siebie do siebie, bo wtedy jest najłatwiej, bo najłatwiej się nie pobrudzić. <laughs> I tutaj sobie takie kółka wyczarowałam z takiego przyrządu do dekorowania tortów, ale oczywiście wszystko w kółecznym kształcie się nada. Troszeczkę tutaj wyczyściłam patyczkiem, żeby ten wzór się dokładnie odznaczał. Dorysowałam jakieś kropki i lecę następne. Nie wiem, gdzie poszłam na chwilę, zaraz pewnie wrócę. O, jestem. No, następny paseczek. Znowu tutaj dość grubo henną i zrobiłam takie kółka widelcem. Tutaj będzie taki półtrójkąt. I znowu rysowałam sobie tutaj jakiś taki wzorek za pomocą patyczka, zdejmując po prostu kolejne warstwy henny i obcierając patyczek w ręcznik papierowy. Tu sobie coś jeszcze domalowałam, bo coś mi się tam nie spodobało, pewnie czymś za-, zaciekło. W międzyczasie henna schnie, więc to podsychanie też jest fajne, bo wtedy można jakby bardziej um, dopracować wzór. Tutaj widzicie już dwie następne um, części sobie zamalowałam i pędzelkiem sobie rozcieram to tutaj, żeby uzyskać jakiś rodzaj struktury. To są takie pędzelki do paznokci, do hybryd, ale oczywiście każde pędzelki się tutaj nadadzą. To nie muszą być wcale paznokciowe pędzelki, mogą być zwykłe, do zwykłych farb, takie nawet dla dzieci. Tu sobie jeszcze dorysowałam cienką linią, gdzie jakby taśma się kończy, w razie jakbym chciała później to ulepszać, oczywiście godzinami, więc oczywiście nie musicie tego robić, ten podstawowy wzór też będzie fajnie wyglądał, ale jak macie ochotę, to spokojnie można sobie tutaj cienkie kreseczki walnąć, żeby potem jakby prosta linia nas, wiecie, że w którąś stronę się poruszamy z tym całym wzorem i że wszystko jest jakoś symetryczne i dość um, dokładne po prostu. Ja, mi jest ciężko narysować prostą linię na ręku. Jest to mega trudne. Tutaj dodałam jeszcze trochę struktury na tym tutaj, co mam na wierzchu ręki. I zasłoniłam wszystko ręką, bardzo przepraszam. I dodałam jakieś takie kółeczka. Trochę wyczyściłam przy palcu. I jeszcze podczyściłam te linie, które tutaj dorzuciłam. I tutaj jeszcze sobie taki pierścionek narysowałam, taki już troszeczkę bardziej klasyczny, jeśli chodzi o mehndi, ale też ciężko mi to przychodzi, jeśli chodzi o rysowanie od ręki, więc taśma tutaj bardzo pomaga. I poszedł jeszcze taki trójkącik, zupełnie zwyczajny.
No i teraz zdejmuję taśmę. Taśma mi się zadziergła, więc musiałam ją odcinać nożyczkami. Dobrze jest poczekać, aż henna odrobinkę podeschnie, ale nie tak całkowicie na sucho, tylko tak troszeczkę, bo jeśli za mocno wyschnie, to może pójść razem z taśmą, a tego byśmy nie chcieli. Tutaj się trochę zaplątałam, więc znowu musiałam odcinać, ale zeszło praktycznie bardzo łatwo i bez problemu. Jak widzicie, już po zdjęciu tej taśmy wzór jest ciekawy, ale ja jeszcze postanowiłam oczywiście troszeczkę tutaj pododawać różnych klimatów. Najpierw pozmywałam to, co się upaprałam i co tak widzicie wyszło takie poszarpane. To robimy patyczkiem umoczonym w wodzie po prostu. Domalowałam tutaj takie ostre kanty, bo chciałam je uzyskać. To też pędzelkiem. I jeszcze dodałam następne warstwy tutaj w tych miejscach, w których chciałam mieć mocny wzór. I dalej tę linię przeciągnęłam w stronę tego takiego um, diamentu, nie wiem jak to nazwać, na, który sobie narysowałam na nadgarstku. Co już jest naprawdę łatwe, bo w momencie, kiedy macie już większość tej prostej linii, to naprawdę łatwo jest ją przeciągnąć dalej. A patyczkiem czasami też można zebrać jakiegoś babola, tak samo jak, um, jak patyczkiem z watką, tym do uszu. Jakieś kropeczki, kropeczki zawsze wyglądają fajnie i są łatwe do zrobienia. Tu jeszcze zamalowałam trochę trójkątów i kropeczki na rękach, na palcu znaczy się. Tym cienkim pędzelkiem jakby sobie tak szkicowałam to, a później e, albo wypełniałam tym cienkim pędzelkiem, albo jeszcze dorysowywałam różne linie trochę grubszym pędzelkiem, to zaraz zobaczycie. To jest taki pędzelek um, e, o lekko owalnym końcu, ale płaski, płaski, taki prawie kwadratowy. To jeszcze pędzelkiem, e, tym patyczkiem zdejmowałam babole. No i widzicie, tak właśnie to wyglądało, jak dorysowałam sobie jeszcze dodatkowe linie, jak mi się tam spodobało właśnie praca tym kwadratowym pędzelkiem, co było mega łatwe, bo to jest po prostu malowanie dodatkowej linii. Jeśli chodzi o wybarwienie, to wybarwiła się całkiem fajnie, z tym, że nie miała łatwych warunków, dlatego że Tutaj już właśnie widzicie, jak, jak to wyglądało po wybarwieniu. Trzymałam to na ręku jakieś dziesięć godzin. Po dziesięciu godzinach zmyłam mydłem, czego oczywiście nie powinno się robić, bo henna powinna albo sama spaść, albo powinno się zmywać olejkami, ale ja tutaj nie mogłam sobie za bardzo powybrzydzać. Na drugi dzień ten wzór był traktowany mydłem i alkoholem do odkażania tak z dwadzieścia razy na cały dzień. Więc mimo tego darcia ciągle tymi dezynfektantami, no takie mamy dzisiaj czasy, musiałam to po prostu robić, nie miałam wyjścia. I tak myślę, że wzór wybarwił się całkiem ciekawie. Także bardzo Wam polecam, jeśli macie ochotę na szybkie mehandi, to mehndi, tak się to mówi. Całość mi zajęła może piętnaście minut, jeśli chodzi o ten podstawowy wzór, a bawienie się tymi dodatkowymi liniami, załóżmy, że to następne dziesięć piętnaście minut, ale tak jak mówię, nie było to całkowicie potrzebne, już fajnie wyglądał wzór bez tych dodatkowych linii. O dodatkowych liniach mówię o, o tych tutaj wokół trójkąta, o tych takich grubych, od tego takiego kwadratowego pędzelka, które po prostu zostały pociągnięte e, obok tych linii, które już były, więc nie było możliwości, żeby jakby e, całą tą symetrię tego wzoru zniszczyć. E, jeśli chodzi o to, e, czy henna, e, to, że ona wyszła tak jakby nierówno, że niektóre miejsca bardziej się wybarwiły, inne mniej, z powodu tego, że po prostu nie była nałożona grubszą warstwą, tylko tak raczej rozsmarowana, wydaje mi się, że daje bardzo ciekawy efekt i można się tym efektem też bawić. Także bardzo Wam, bardzo Wam polecam i jeśli macie ochotę sobie zrobić taki rękawek, ja nadal go mam, a to już jest chyba dobry tydzień, jak się ostatnio tym bawiłam. Więc dziękuję bardzo za wysłuchanie i do zobaczenia albo do usłyszenia następnym razem.